Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Zmieniamy temat. Matki pierwszego kwartału nie poprą czwartego kwartału. Widzicie Państwo, no mamy już matki czwartego kwartału. Teraz trzeciego będą jeszcze jakiś
Tak.
Ale ubiegłego roku oczywiście mówimy.
ojciec trzeciego kwartału. No do ubiegłego roku.
Ubiegłego roku, tak.
Chodzi o urlopy
Znaczy nie, dopiero tego poprzedniego roku, kolejna faza to, no to poprzednie lata, tak?
macierzyńskie, które
No to się robi efekt domino.
dziś premier Donald Tusk znajdzie na biurku kolejną prośbę w związku z rocznym urlopem rodzicielskim. Pod petycją rodziców dzieci gorszego roku 2012, nazywanych też matkami czwartego kwartału, w ciągu 4 dni podpisało się ponad 450 osób. Nie wierzyłam, że matkom pierwszego kwartału się uda, przyznaje Magdalena Wawrzyniak, mama czwartego kwartału i autorka petycji do premiera. Sądziłam, że kiedy rząd weźmie się za zmianę prawa, zrobi to tak, by już nikogo nie dyskryminować, tłumaczy. Urodziła dziecko w grudniu 2012 roku. Po urlopie macierzyńskim wróci do pracy, chyba że pracodawca zgodzi się, by dołożyła sobie miesiąc z urlopu wypoczynkowego, pisze Alicja Bobrowicz w dzisiejszym dzienniku Metro. No i tutaj są tacy ojcowie także, którzy są ojcami trzeciego kwartału. No i trzeci kwartał teraz by warto także wziąć na tapetę, ale zaraz także myślą także o nie już kwartałach, ale o latach. Inni rodzice.
No można ruszyć wstecz do 18 lat.
2011, 2010 rok. Przecież musi być jakaś jasna granica, a podział na całe roczniki jest najbardziej logiczny. No czyli trzeba by na rocznik jakiś.
Ja jestem tutaj osobiście zainteresowany.
No tak, jako
<laughs> Moja młodsza córka nie skończyła 3 lat, ale myślę, że jednak stara zasada lex retro non agit, czyli prawo nie działa wstecz, ona powinna być jednak stosowana, bo to zaczyna iść trochę w kierunku absurdu.
młody 60-latek, <laughs> jako młody tatuś. No tak.
Ja rozumiem sytuację matek, które chciałyby mieć możliwość wydłużenia sobie urlopów rodzicielskich. I z drugiej strony tak naprawdę można się zastanowić, jak głęboko to prawo powinno działać wstecz i to jest pewien problem.
Słuchajcie, z drugiej strony jednak ja jestem za tym, żeby wspierać wszystkie inicjatywy, które prowadzą do poprawy sytuacji młodych matek w Polsce. No wiadomo, jaka jest sprawa, jak wygląda dzietność kobiet w Polsce.
To jasne, tylko że czy to jest rzeczywiście metoda, no.
Oczywiście jest tylko pytanie, jak daleko się cofać, tak? Czy do roku, do 2, czy do 18 lat.
No bo pytanie jest na przykład, ja pamiętam, że czytając postulaty organizacji kobiecych i nie tylko, zauważyłem i co zresztą nas dotyka, że właśnie jednym z bardzo poważnych takich elementów stymulujących dzietność, jak to się brzydko nazywa, to jest dostępność żłobków, przedszkoli i generalnie pomocy tego typu, żeby rodzice mogli jednocześnie i pracować, i w jakiś sposób wychować dzieci.
Ale wiecie, Ale wiecie, to jest wniosek, jaki z tego płynie, wydaje mi się, z tej sytuacji, jest taki, że rząd, ogłaszając tego typu zmiany, powinien to zrobić z odpowiednim wyprzedzeniem, żeby każdy mógł powiedzieć, no tak, wiedziałem pół roku naprzód, rok naprzód, że coś takiego będzie, podjąłem taką czy inną decyzję.
Aleksander Lesz.
No ale rząd to zrobił w ostatniej chwili i teraz się trudno dziwić.
Tak po naszemu to wszystko jest.
Tak, poza tym tak, po pierwsze uległ, może i słusznie, nie warto się nad tym zastanawiać.
Tak.
Oczywiście.
No ale teraz nie ma się co dziwić, że jak uległ tak w pierwszym kwartale, tak, no to będzie w czwartym, trzecim i tak dalej.
Są roszczenia.
No ja bym był za, proszę państwa, a niech będzie tam nawet do roku 2000, a może nawet do 90, to by 23-latkowie, a też żeby sobie odebrali.
Ja rozumiem, że podatki też podniesiemy do tyłu.
Tylko skąd brać? No to do tyłu, tak,
Wszyscy dopłacą.
Natomiast, panie redaktorze, ja
tylko skąd te pieniądze? Proszę państwa, o, to jest cały problem, no. Skąd pieniądze?
myślę, że warto przedyskutować generalnie ponownie całą sytuację demograficzną Polski i dzietność w Polsce, no bo to jest to problem potencjalny,
No zdecydowanie, bo to jest ten, tylko że o pomstę do nieba woła sytuacja, w której deklaruje się politykę, tak zwaną politykę prorodzinną, która się sprowadza do gestów, no, które troszkę
Łukasz Kwiecień.
populistyczny.
anegdotycznie tak, bo jakieś albo becikowe, który jest tematem dyskusji przez kolejne lata, albo matki czwartego kwartału,
Tak.
Pierwszego kwartału, trzeciego kwartału.
jako ojciec trzeciego kwartału sprzed paru lat <laughs> również mógłbym, to jest, bo się nie załapałem na tacierzyńskie na przykład, tak, urlop. Więc mógłbym też jakieś roszczenia zgłaszać, tylko że to nie o to chodzi.
Ja trzeciego kwartału sprzed paru lat.
No.
Tak, no to jest rzeczywiście <clears throat> zabawne i straszne, że polskie kobiety rodzą bardzo chętnie dzieci w Wielkiej Brytanii, gdzie okazuje się, że populacja narodowościowa, która ma najwięcej dzieci, to są właśnie Polacy w Wielkiej Brytanii.
No niestety drugiego. Mhm.
No, świadczy to o tym, o czym pan prezes Kwiecień mówił, no, że wystarczy stworzyć odpowiednie warunki.
Mhm. A. Odpowiednie warunki.
Pytanie, czy państwo polskie nie jest za biedne, bo takie są argumenty, prawda? No my jesteśmy za biedni, Wielka Brytania.
Ale pytanie jest, czy państwo polskie stać na to, żeby nie mieć polityki dzietności?
My będziemy bardzo biedni, jak
Właśnie,
Tak, to jest bardzo...
nic nie zrobimy w tej, bo dlatego, że to jest...
dokładnie, bo to jest inwestycja. To są naprawdę bardzo poważne sprawy.